Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Słuchajcie, założymy nowy baniaczek dla krewetek caridina. Ostatnio dostawałem dużo pytań, jakie podłoże polecam aktualnie. Powiem Wam, że ciężki temat. Słuchajcie, podłoży jest tyle na naszym rynku, że tak naprawdę każdy może wybrać coś dla siebie. Ja dawno nie używałem podłoża Benibachi z tego względu, że kilka razy jakby wracałem do tego podłoża i nie byłem zadowolony. Nie byłem zadowolony. Nie chodziło to tak jak chciałem, jakbym chciał, krewetki się nie mnożyły tak jakbym chciał, ale że ja się tak łatwo nie poddaję, więc będąc ostatnio w Trzmielu, zakupiłem woreczek 3 kg podłoża Benibachi za 45 zł, normal wersja. I postanowiłem, że założę raz jeszcze taki niewielki zbiorniczek 25 na 25 na 40 długi. Na tym właśnie podłożu wykorzystam cały worek 3 kg właśnie na ten zbiorniczek i zobaczymy, słuchajcie, jak to pyknie tym razem. Mówię, kilka prób miałem i nie byłem ostatnio zadowolony, aczkolwiek kiedyś, kilka ładnych lat temu, zakładając zbiornik właśnie na podłożu Benibachi, śmigało to nieziemsko dobrze. Później coś się zaczęło sypać i niestety później już wracając z powrotem do Benibachi już nie było to tak, jak ja bym chciał. Pod podłoże użyjemy bakterii z firmy Qualdrop Bionitro. Wysypiemy je tutaj delikatnie na dno akwarium. To będzie szybki, słuchajcie, start, ja tam nie chcę nie wiadomo jak kombinować. Chciałbym też użyć takich produktów, że tak powiem, w normalnych cenach, nie? Benibachi za 45 zł, 3 litry, to nie jest jakiś kosmos. Bakterie Bionitro też nie są drogie, więc też, słuchajcie, spoko. I użyję jeszcze Montmorillonitu z firmy Tantora. Akurat mam z firmy Tantora, gdybym miał z innej firmy, bym użył z innej firmy, ale że akurat z pozostałych mi się pokończyło, to rozsypiemy za chwilkę Montmorilonit z firmy Tantora. Dobra, teraz słuchajcie, na te bakterie wysypiemy cieniutką, taką centymetrową ilość podłoża, żeby tylko przykryć te bakterie.
O. Chodzi mi o oddzielenie bakterii od montmorillonitu. Nie, żeby nie było to w tej jednej warstwie, tylko żeby to było osobno. I teraz słuchajcie, tutaj na tą warstwę wysypiemy montmorillonit. To będzie szybki start. Każdy może zrobić tak samo jak ja. Możecie użyć czegoś innego. Możecie użyć innego podłoża. Podłoży na rynku, słuchajcie, jest teraz taki wybór, że naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. Ostatnio ludzie bardzo polecają Environment. Też nie ukrywam, że Environment jest fajnym podłożem, bo mam dwa zbiorniki i się fajnie kręci. Jeżeli ktoś jest bardziej zaawansowanym akwarystą, to śmiało polecam Platinum Soil, Dark Soil. To są też fajne, fajne podłoża. Tylko nie są stricte dla krewetek i tam trzeba troszeczkę dłużej im dać, żeby dojrzały i trzeba tam robić większe podmianki wody troszeczkę na początku, ale zobaczymy, jak pójdzie mi tym razem z Benibachi, nie? Grubość podłoża, jak widzicie, będzie znaczna. Będzie to jakieś 6 cm. Może nie, może z 5 cm. Także to jest dosyć wysoko, chociaż jak czytałem opis na stronie benibachi.pl, to oni tam w ogóle zalecają, żeby grubość podłoża była około 10 cm, co dla mnie jest zrozumiałe, ale też jeżeli chodzi o fundusze, no to nie do końca, że tak powiem, wszystkich będzie stać, żeby takie wysokie podłoże, taką grubość podłoża robić, bo tutaj na ten zbiorniczek malutki 25, 25, 40 by musiał mieć z 6, z 7 litrów, z 6, z 7 litrów podłoża. A to trochę już dużo, nie? Bo bym musiał wydać ze 100 zł na same podłoże, żeby tutaj taki mały zbiorniczek zrobić. Dlatego wydaje mi się, że te 5 cm, które tutaj będzie musiało być, aczkolwiek 10 cm jest spoko rozwiązaniem, bo mamy strefy beztlenowe na samym dole, później mamy strefy tlenowe i to też fajnie taki zbiornik wtedy działa, bo mamy różnego rodzaju nitryfikację w tym zbiorniku. No dobra, to jest, słuchajcie, zbiorniczek przyszykowany. Teraz zalejemy to wodą RO i od razu dodamy minerały, żeby także zrobić parametry takie, jakbyśmy chcieli dla naszych krewetek caridina, czyli jakieś 220-230 mikrosiemensów. Tak będziemy sobie działać. Worek po podłożu Benibachi możecie wykorzystać właśnie do wlewania wody, albo na talerzyk jakiś, albo coś, jak tamkolwiek chcecie, jak Wam jest wygodniej.
No i to sobie teraz, słuchajcie, ładnie, ładnie zalewamy wodą RO. Mówię, jeżeli chodzi o bakterie, ja akurat użyłem bakterii Bionitro. Wy możecie użyć jakichkolwiek bakterii innych chcecie. Ważne, żeby były bakterie użyte na start zbiornika. Fajnie, żeby dać bakterie pod podłoże. Ja użyłem Montmorillonitu. Na stronie benibachi.pl zalecają Mironekuton, więc jeżeli macie Mironekuton, ja akurat już nie mam, ale firma na przykład Qualdrop ma fajny taki Mironekuton powder, bardzo drobniutki. On by się tutaj też fajnie, fajnie sprawdził. Jeżeli chodzi o filtrację, jaka będzie w tym zbiorniku, to zobaczcie, będzie to praktycznie jak zawsze u mnie udżecik, trójeczka, dwie gąbki i tak tutaj ta filtracja będzie wyglądała. Będzie to zbiornik tylko z kępą mchu i to w sumie wszystko, bez żadnych dodatkowych udziwnień. Sól, jaką użyję w tym zbiorniku, to będzie to, słuchajcie, GH plus LC Shrimp z firmy Qualdrop w płynie. Dlatego ta sól, bo bardzo mi podpasowała sól po prostu w płynie. Jeżeli jest sól już taka rozrobiona, minerał w płynie, to szybko, naprawdę mega sprawnie idzie szykowanie wody, później do podmian i tak dalej, właśnie za pomocą takich minerałów w płynie, takiej soli w płynie. Dlatego ja też tutaj użyję taką sól. No dobra, zalewamy do końca. No i tak się, słuchajcie, zbiorniczek prezentuje. Udżecik, trójeczka. Dołożyłem troszeczkę mchu. Czekajcie, wezmę bąbelki na razie, żeby było lepiej widać. Ok, zobaczcie, dołożyłem troszeczkę mchu. Szkół jest, słuchajcie, kilka różnych. Ja jakby nigdy nie wdaję się w dyskusję, żeby oceniać, czy ktoś robi dobrze, czy ktoś robi źle. Szkoły są jedne takie, że mchu na początek nie dajemy. Niech zbiorniczek dojrzewa pusty, bez żadnej rośliny, ewentualnie kawałek rogatka i mech dajemy później. Są szkoły też takie, że wodę się mineralizuje od razu albo się mineralizuje dopiero po jakimś czasie, jak zbiornik dojrzeje. Ja akurat teraz zrobiłem mineralizację, słuchajcie, od razu w tym zbiorniku, ale robiąc mineralizację później, też tak często startowałem, nie widzę, słuchajcie, żadnej różnicy. Przeważnie w takich zbiornikach stricte krewetkowych, właśnie jak Benibachi, na takich podłożach, mineralizowałem od razu, bo to podłoże nieznacznie jakby zmienia parametry w trakcie dojrzewania.
A takie podłoża typu Dark Soil, czy Platinum Soil, czy Master Soil, to są, słuchajcie, podłoża, które dosyć dużo uwalniają od siebie do wody różnego rodzaju substancji, minerałów i tak dalej, i to zmienia parametry dosyć znacząco na początku. I dlatego ja przy tamtych podłożach mało kiedy mineralizuję od razu wodę, tylko czekam, aż to się wypłucze troszeczkę z tego podłoża i dopiero później daję minerały. Także no tu są różne szkoły, ja próbowałem tak i tak i bez różnicy. Tak samo, słuchajcie, próbowałem z grubą ilością podłoża, tak jak tutaj te 5 cm, czy tak jak tutaj mamy, zobaczcie, Platinum Soil, to jest dosyć grubo, ale na przykład tutaj u Wine Redu widzicie, jest tylko dno przykryte, nie? I różnicy nie ma dla mnie żadnej, po prostu no to jest obojętnie, ale mówię, dla swoich jakichś tam wewnętrznych testów i utrwalenia się w jakichś tam przekonaniach robię zbiorniki i takie, i takie, żeby po prostu mieć jakieś tam porównania na przyszłość za jakiś czas, zaobserwować, ile takie zbiorniki pożyją, bo logicznym jest w sumie, że taki zbiornik z cienką warstwą podłoża wytrzyma krócej niż zbiornik z taką, czy jeszcze z większą jak tutaj, nie? Także to są różne jakby teorie i ja sobie to wolę na własnej skórze przetestować i potem się z wami podzielić, że tak powiem, moimi opiniami, niż jakby słuchać w ciemno niektórych osób i wierzyć po prostu na słowo, że tak jest lepiej, tak jest gorzej i tak dalej. Wolę sam przetestować. Jeżeli chodzi o dodatki, jakie tutaj dodałem, jeżeli chodzi o montmorillonit, czy o mironekuton, czy o bakterie, to słuchajcie, obojętnie co dacie, to już zależy od Was, obojętnie jakiej firmy. Produkty praktycznie są identyczne. Czy użyjecie produktu drogiego z Benibachi, czy użyjecie produktu innego z Shirakury, czy z BWS-a, czy użyjecie Squaldropu i tak dalej, to działanie produktu jest no, identyczne, nie? To tylko nazwa, marka i to, co wybierzecie, to tak będzie działać, nie? Tak samo bakterii na rynku jest pełno i ważne jest, żebyście bakterie dodali do zbiornika na start. A jakie bakterie dodacie, to już jest jakby wasza sprawa, ale żeby te bakterie były, nie? No i tyle. I teraz słuchajcie, zbiorniczek będzie sobie dojrzewał. Jak widzicie, woda ładnie, ładnie leci. I tak sobie będzie to pracowało ze 3 tygodnie, 4 myślę. Benibachi na swojej stronie pisze, że już po 7 dniach można wpuszczać krewetki.
Być może, słuchajcie, tak jest, jeżeli się używa tam jakiegoś Bimaxa ich czy coś, ale ja nigdy po tak krótkim czasie krewetek nie wpuszczałem. No chyba że była to wyjątkowa sytuacja, że miałem nóż na gardle i po prostu musiałem tak szybko krewetki przerzucić. To wtedy ok, zgodzę się, tak robiłem, ale jeżeli mam możliwość, żeby poczekać, to wolę czekać te 3 tygodnie, tak mniej więcej, i wtedy dopiero wpuszczać krewety. No, także takie, słuchajcie, założenie krewetkarium dla Caridin na szybko, woda RO, sole, które ja użyłem dla mojej wygody, Qualdrop, bo jest fajna, rozpuszczona, krewetki na tym dobrze mi śmigają i używam tego. Jeżeli użyjecie soli w proszku typu Salty Bee, czy Salty Shrimp, czy Shrimp Kinga, czy cokolwiek innego, to jest także spoko, wasza sprawa. Ja po prostu mam taką sól, takiej używam od jakiegoś czasu i dla mojego lenistwa używam właśnie soli w płynie, bo jest szybko, sprawnie i nie mam jakby błędów robiąc wodę, nie? Strzykawkę zaciągam tyle i tyle produktu i zawsze mam takie same parametry. To by było na tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć, cześć.